Zabierzemy Was dziś do miasta wielu kultur i narodów. Zanurzymy się w świat białostockiego street artu. Sprawdzimy, czy jeden z budynków słusznie nazywany jest polskim Wersalem i dowiemy się, czy istnieje język wspólny dla wszystkich. Zwiedzając Białystok, możemy wyruszyć w drogę jednym z kilku szlaków. Między innymi szlakiem murali, architektury drewnianej, białostockich świątyń, rodu Branickich oraz śladami esperanto i wielu kultur. My jednak pokażemy nasz własny plan zwiedzania. Zapraszamy do Białegostoku.
Znajdujemy się w Białymstoku, czyli największym mieście województwa podlaskiego i w stolicy Podlasia. Ciekawostką jest to, że około 30% jego powierzchni zajmują tereny zielone.
My jednak w czasie tego wyjazdu skupiliśmy się wyłącznie na miejskich atrakcjach, bo mieliśmy już za sobą tydzień spędzony na łonie podlaskiej natury. Rynek Kościuszki w Białymstoku ma podłużny kształt i długość około 400 metrów. Mniej więcej w połowie przecina go ulica Henryka Sienkiewicza. Za obecny układ architektoniczny odpowiada Jan Klemens Branicki, który w XVII wieku po pożarze miasta zajął się jego odbudową. Powstał wtedy m.in. ratusz z wieżą zegarową, który jest dziś siedzibą Muzeum Podlaskiego. W czasie wojny został zniszczony ratusz i wiele innych zabudowań, więc po wojnie rozpoczęto odbudowę centrum miasta. Będąc na rynku, warto zwrócić uwagę na kamienice ozdobione elementami roślinnymi, wizerunkami zwierząt, postaciami muz oraz portretami ludzi zasłużonych dla regionu. Koniecznie trzeba też zobaczyć archikatedrę Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, o której powiemy więcej za chwilę. Na białostockim rynku jest sporo restauracji, w których można odpocząć i spróbować podlaskich przysmaków. To tutaj toczy się życie towarzyskie mieszkańców. Bardzo chętnie zaglądają tu także turyści. W pobliżu rynku znajduje się jedna z największych atrakcji miasta, w stronę której się teraz udamy.
Pałac Branickich to późnobarokowa budowla, która nazywana jest Wersalem Północy lub Wersalem Podlasia, przede wszystkim ze względu na jej wygląd.
Pałac z otaczającym go ogrodem wzorowany jest na siedzibach królewskich i możnowładczych charakterystycznych dla XVII-wiecznej architektury pałacowej Francji. Wchodząc na jego teren przez bramę Wielką Gryf, przenosimy się do innej rzeczywistości. Możemy cofnąć się o kilkaset lat do czasów, kiedy to Białostokiem władała rodzina Branickich. Pałac był kiedyś zamkiem obronnym, więc wyglądał skromniej i był mniejszy. Stefan Mikołaj Branicki, a później jego syn Jan Klemens Branicki przekształcili go w piękną barokową rezydencję.
Niestety w XIX i XX wieku pałacem władali carowie rosyjscy, którzy doprowadzili go do ruiny. W czasie II wojny światowej pałac został doszczętnie zniszczony. Odbudowano go, ale niewiele wnętrz udało się odtworzyć. Ogrody Pałacu Branickich mają piętrowy charakter i składają się z dwóch poziomów, utrzymanych w różnych stylach. Ogród górny wzorowany jest na ogrodach francuskich i na jego terenie znajdują się liczne fontanny, klomby i posągi. Stanowi on niejako przedłużenie i integralną część rezydencji. Ogród dolny natomiast utrzymany jest w stylu angielskim z altankami, pawilonami i sadzawkami.
W Białymstoku urodził się Ludwik Zamenhof, twórca języka esperanto, czyli języka dla wszystkich. Twierdził on, że do nieporozumień między ludźmi dochodzi poprzez barierę językową.
Dzieciństwo spędzone w mieście wielu kultur sprawiło, że młody Ludwik dostrzegał jego różnorodność i to, że mieszkańcy mówią w różnych językach. Na pamiątkę tego tuż przy rynku znajduje się pomnik młodego Ludwika Zamenhofa, który stoi wśród rozrzuconych liter. W XIX wieku Ludwik Zamenhof pod pseudonimem Dr. Esperanto wydał książkę pod tytułem Język międzynarodowy, który od pseudonimu autora przyjął nazwę Esperanto. Przy ulicy Ludwika Zamenhofa można zobaczyć mural upamiętniający twórcę tego języka. W tej okolicy stał kiedyś jego dom. Gdy skierujemy wzrok na przeciwną stronę ulicy, zobaczymy misia Ursido, co w tym języku znaczy niedźwiedź. Język Esperanto nie przyjął się na tyle, by posługiwali się nim wszyscy ludzie, ale mamy przecież język międzynarodowy. Jest nim muzyka. Budynek Opery i Filharmonii Podlaskiej to obecnie największa instytucja artystyczna na terenie północno-wschodniej Polski i najnowocześniejsze centrum kulturalne w tej części Europy. Opera i Filharmonia jest przykładem nowoczesnej architektury, więc dominuje tu szkło i beton. Nieodłączną częścią gmachu jest też roślinność, która wspina się po ścianach budynku, dzięki czemu ten idealnie wpisuje się w otoczenie. Na dachu znajduje się taras widokowy, na który można wejść odpłatnie. Jest to bardzo przyjemne miejsce, bo można tu pospacerować i zobaczyć miasto z innej perspektywy, ale widok stąd nie jest spektakularny.
W Białymstoku znajduje się Aleja Bluesa, która upamiętnia muzyków zasłużonych dla tego gatunku muzyki. To właśnie w stolicy Podlasia od 1978 roku odbywa się festiwal Jesień z Bluesem. Jest to najstarszy bluesowy festiwal w Polsce. W 30. rocznicę powstania festiwalu odsłonięto pierwsze tablice, a każdego roku przybywają kolejne.
Pomimo tego, że blues odegrał istotną rolę w historii miasta, region ten znany jest również z innego gatunku muzyki.
Mówi się, że Podlasie to stolica disco polo. W tym regionie powstało wiele zespołów reprezentujących ten gatunek muzyczny. Najsłynniejszą postacią jest Zenek Martyniuk, który doczekał się nawet własnego muralu. Bogactwo muzyczne to tylko jeden z dowodów na to, że Białystok to bardzo różnorodne miasto. Bliskie sąsiedztwo Białorusi, Litwy i Rosji sprawiło, że od wieków żyli tu przedstawiciele różnych wyznań i narodowości. W Białymstoku znajdziemy cerkwie, kościoły katolickie i synagogi. Najpopularniejszą cerkwią jest cerkiew Świętego Mikołaja, która znajduje się w centrum miasta. Jest to najstarsza prawosławna świątynia w Białymstoku. Stoi w tym miejscu od XVIII wieku, początkowo jako cerkiew drewniana, a później murowana. Cerkiew została zbudowana w stylu klasycystycznym na planie krzyża greckiego. W środku znajdują się relikwie świętego Gabriela Zabłudowskiego, czyli chłopca z pobliskiej miejscowości zamordowanego w XVII wieku. Pomimo upływu lat jego ciało nie ulega rozkładowi, a samemu świętemu przypisuje się wiele cudów. W pobliżu cerkwi stoi rzeźba misia świętego Mikołaja rozdającego prezenty. To jeden z 8 widzimisiów, które można znaleźć w Białymstoku. Rozmieszczone są one w różnych ważnych dla historii lub kultury miejscach w centrum miasta. Cerkiew Świętego Ducha to największa świątynia prawosławna w Polsce. Jej wygląd zewnętrzny nawiązuje do wezwania cerkwi. Opiera się na symbolice zesłania Ducha Świętego, bo ściany i kopuły świątyni przybierają kształt języków ognia. Obok cerkwi stoi dzwonnica o wysokości 70 metrów, która kryje 10 dzwonów. Pełni ona funkcję bramy wjazdowej. Teraz przejdziemy do kościołów katolickich i pierwszym z nich jest Bazylika Świętego Rocha, która znajduje się w linii prostej od rynku Kościuszki. Idąc od strony rynku, cały czas widzimy ją przed sobą, bo góruje nad miastem i robi naprawdę ogromne wrażenie. Kościół ten jest bardzo rozbudowany, ma jasny kolor i wysoką wieżę, na której znajduje się taras widokowy. Elementem charakterystycznym jest ogromna figura Jezusa.
Jak wspominaliśmy wcześniej, na białostockim rynku znajduje się neogotycka katedra, która jest dobudówką do niewielkiego późnorenesansowego starego kościoła. Neogotycką część kościoła zbudowano z czerwonej cegły na początku XX wieku. Władze carskie nie zgodziły się wówczas na utworzenie nowej świątyni i pozwoliły jedynie na rozbudowę istniejącej. Tak powstał zespół katedralny Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. W Białymstoku przed II wojną światową funkcjonowało około 100 synagog i domów modlitwy. Społeczność żydowska stanowiła około 50% populacji miasta. Obecnie nie ma tutaj czynnej synagogi. Znajduje się tu jedynie między innymi budynek synagogi Cytronów i synagogi Piaskower, ale pełnią one teraz inne funkcje. Interesującym miejscem związanym z kulturą żydowską jest pomnik Wielkiej Synagogi, który znajduje się w dawnej dzielnicy żydowskiej. Upamiętnia on tragedię kilkuset osób pochodzenia żydowskiego, które w czasie II wojny światowej zostały zamknięte i podpalone przez Niemców w Wielkiej Synagodze. Kształt pomnika nawiązuje do kopuły budowli, a raczej do tego, co zostało z niej po wojnie.
W Białymstoku znajduje się sporo murali. Ten za mną to utkany wielokulturowością, który nawiązuje do tradycji włókienniczej i wielonarodowości miasta.
W Białymstoku stoi pomnik sceny teatralnej, który nawiązuje do teatralnych tradycji miasta. To dwumetrowa maska, która z jednej strony prezentuje maskę tragiczną, a z drugiej komiczną. Klęczy na niej postać lalkarza, który porusza marionetką. Pomnik Podróż ma znaczenie symboliczne. Koło to symbol podróży i siły napędzającej, a aktor sprawia, że lalki żyją i mogą podróżować przez obszary naszej wyobraźni. W konstrukcji znajdziemy specjalne wizjery, w których zawarta jest historia Białostockiego Teatru Lalek.
A jeśli już mowa o podróży, to przenieśmy się na białostocki dworzec. To zabytkowy budynek dawnej kolei petersbursko-warszawskiej, który stanowi przykład architektury neobarokowej. Nie tak dawno został przywrócony pierwotny wystrój wnętrza dworca z uwzględnieniem zdobienia ścian i sufitów, żeliwnych słupów oraz ozdobnych posadzek. Nawiązuje swoim wyglądem do tego z przełomu XIX i XX wieku. Muzeum Pamięci Sybiru znajduje się w przedwojennym magazynie wojskowym, tuż obok bocznicy kolejowej dawnego dworca. To stąd wyruszały pociągi z zesłańcami na Sybir. Ekspozycja w muzeum opowiada o Polakach, którzy byli zsyłani w głąb Rosji, a później Związku Sowieckiego. Szli w kajdanach i spoglądali z wagonów zza krat. Niektórzy wyjeżdżali z własnej woli, z nadzieją na lepsze życie. W Muzeum Pamięci Sybiru można znaleźć zwykłe przedmioty, w których ukryte są ogromne emocje i historie, które przenoszą zwiedzających na bezwzględny Sybir. Obok budynku muzeum można zobaczyć las stalowych słupów. Mogą symbolizować one ludzi, którzy wyjechali na Sybir i nigdy nie wrócili, oraz mroźny klimat Syberii. W Białymstoku spędziliśmy tylko kilka dni, więc nie udało nam się zobaczyć wszystkich atrakcji tego miasta. Na pewno kiedyś wrócimy, a Wam bardzo polecamy wycieczkę na Podlasie, bo to naprawdę przepiękny i różnorodny region. Zachęcamy również do subskrybowania tego kanału, by być na bieżąco z kolejnymi filmami.